Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku z serii Od Zera. Znajdujemy się na Dzikiej Dolinie od Jankusa, a dzisiaj sprzedaż. Sprzedaż jajek, giga sprzedaż praktycznie 29 ton prawie. Mamy tych jajek, jak widać, 28,5 tony, tak dokładnie. Jedziemy, sprzedajemy, zobaczymy, ile tych pieniążków wpadnie. Cena 3800 za tonę, więc grubo ponad 100 tysięcy powinno być. Także czekamy, zobaczymy, ile nam tutaj tych pieniążków wpadnie. No, nawet kawałek odjadę, tak żeby to wszystko na raz sprzedać od razu. No i zobaczymy, kurczę, ile tutaj tych pieniążków uda nam się zarobić. Oj, chyba małe fopa będzie, albo i nie. Idealnie udało mi się wjechać. Więc zobaczmy, ile tutaj tych pieniążków wpadnie. Czekamy, czekamy, czekamy. No już 150 tysięcy, słuchajcie, na moim koncie. Czy będzie 155? I nie ma 155 tysięcy, ale jest 120, tak, 118, 119 tysięcy złotych zarobiliśmy, słuchajcie, z tych jajek. Także kupa pieniążków. Uważam, że mądrze to wydamy. No, na nowy traktor, który niedługo przyjeżdża, na talerzówkę i na pług dłutowy. Ogólnie rzecz biorąc, co właśnie do tych nowych nabytków, podjąłem małą decyzję, małą i nie małą. Na razie na sezon bądź dwa kupię sobie tą talerzówkę Agromasza, a potem następnie kupię sobie tego Kukerlinga. Agromasza kupuję z takiej racji, że no niestety, ale ten nowy traktor może nie dać sobie rady na tych naszych górach z tą talerzówką, więc na chwilę obecną kupimy sobie Agromasza, ale Agromasza kupimy sobie, słuchajcie, spoza dotacji. Taką dość fajną używkę myślę, że znajdziemy, ewentualnie coś tam się pomyśli. A tego Kukerlinga kupimy za 2-3 lata, jak się trochę dorobię. Planuję kupić, słuchajcie, no taką lokomotywę, tak to można by nazwać, 250 koni mechanicznych, case'a Magnuma, starego jeszcze. Właśnie do takich prac jak z tą talerzówką i być może też z pługiem dłutowym. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Mamy jeszcze trochę czasu. Na chwilę obecną musimy skupić się na tym, co jest teraz, czyli na żniwach. Ponieważ moje kurki no, mają bardzo mało tutaj pokarmu, nawet powiem Wam, już to sprawdzimy. Mają tylko 1000 litrów, tak? Tonę tylko mają żarcia, to jest bardzo mało.
No i dzisiaj akurat to pole jęczmienia, które kupiłem, jest do wykoszenia. Ciekawe, czy dodałem już sobie tutaj modyfikację tą o informacji pola. Zobaczymy. A jak nie, to i tak na koniec odcinka się dowiemy, ile dokładnie tutaj skosiliśmy tego jęczmienia. No myślę, że około 4-5 ton będzie, to mi na spokojnie mi wystarczy do lipca i w lipcu właśnie chyba zaczniemy sobie zbiory od jęczmienia. Potem przejdziemy do rzepaku, albo rzepak w sumie na sam koniec sobie zostawimy, bo jednak, żeby on dojrzał mi dobrze i żeby nie trzeba było go desychować. Także zobaczymy jeszcze. Być może właśnie w tym roku zrobimy taki mały eksperyment i rzepak będzie koszony na samym końcu, żeby, nie wiecie, nie zakładać tego stołu do rzepaku, potem go nie demontować. Chociaż tam demontaż to jest 30 minut, trochę gorzej z założeniem, bo to około półtorej godzinki trzeba się pobawić, ale to tam już mniejsza o większa. Dobra, ja tutaj sobie pozwolę wjechać na gospodarkę. Gdzieś sobie tutaj z boczku staniemy, bo ogólna sytuacja jest taka. Bizon jest gotowy, tylko muszę te klapy wszystkie nim pozamykać, ale przyczepy nie są gotowe, słuchajcie. Tutaj akurat jest ten minus, że te przyczepy nie są gotowe, silosy też nie są gotowe, ale to i tak dzisiaj silosów nie będę używał. Tak, otwieramy sobie bramę i no tutaj od razu sobie pozwolę jedną przyczepę przerobimy sobie. Mam nadzieję, że wszystko będzie działało tak jak należy. No niestety nie będzie działało tak jak należy, albo i działa. Od razu obydwie przyczepy ustawiamy tak jak być powinno. To jest ta, czyli teraz tą właśnie. Ustawiamy tak jak one być powinny. Ok. Przyczepy mamy już ogarnięte. Skrzyneczkę sobie schowamy. Traktor muszę jeszcze zatankować, ale to już nie dzisiaj. To już tam gdzieś myślę, że przy okazji to zrobimy. Odpalimy sobie bizona. Niech on już chwilę tutaj pochodzi. I tak, pozamykamy te wszystkie klapy. Ogólnie ja go sobie sprawdzałem tutaj przed odcinkiem, także wszystko działczyło. Ale jak mówiłem, musimy te klapy wszystkie pozamykać. Dobra, rozdzielacze łanu są, wszystko jest. O, jeszcze drzwi by wypadało sobie otworzyć. Już teraz tylko zamknąć. Header w górę.
Dwójeczka i ruszamy. Ruszamy i rozpoczynamy te nasze żniwa. No mam nadzieję, że zbierzemy chociaż z 5 ton. Wiadomo, że wszystko powyżej tych 5 ton to będzie nam na duży plus. Ogólnie też muszę Wam powiedzieć, pusto się zrobiło na tym moim gospodarstwie. W tej chwili tylko rozsiewacz, opryskiwacz i siewnik, no także mało tych sprzętów. Ale myślę, że za jakiś czas, jak tylko przyjadą te nowe nabytki, to będzie i tych maszyn znacznie więcej. Wszystko podłączone, także jest ok. Akurat jęczmień kosimy na sieczkę, nie będziemy zostawiać słomy. Z takiej racji, że tutaj z chłopakami rozmawiałem, oni chcą ode mnie brać tylko i wyłącznie słomę pszeniczną. Także tak będziemy tutaj sobie z nimi współpracować. Jak przyjadę dookoła i będzie tona, to Wam powiem, że jest naprawdę dobrze. A już widzę, że będzie dobrze. Także to mnie bardzo cieszy. No ten jęczmień, muszę Wam powiedzieć, że odda. No a jeszcze jak te pola połączymy, to już w ogóle będzie wspaniale. Wtedy to naprawdę będziemy mogli się tutaj pobawić. <clears throat> Ogólnie liczę, że może być nawet i 6-7 ton z tego kawałeczka. No bo jednak zobaczcie, że mamy już prawie 700 kilo. To jest naprawdę dużo, uważam, jak na to nasze pole. Więc nic, tylko się cieszyć, że tak dobrze sypie i oby tylko nie zapeszyć. Wapna tu jeszcze nie dawałem, będę musiał sypnąć, ale to oczywiście gdzieś tam może poza odcinkiem sobie tutaj wjadę od razu z wapnem. Ja jeszcze przed talerzówką, tak, bo talerzówka pewnie będzie już jakoś tam na dniach. To sobie zdążę tutaj to stalerzować. Wapno to nawet może leżeć nie zmieszane z ziemią, to tam się nic temu nie stanie. A myślę, że jak już jest to wapno, żeby troszkę go mniej było, to sobie właśnie je wysypiemy. Ach, jeszcze jak na złość nie dokosiłem. Dobra, podjedziemy jeszcze raz. Ja, wiecie, lubię idealnie mieć wszystko zawsze wykoszone. Dlatego też taki idealny poniekąd tutaj jestem w tym farmingu. No i ogólnie fajnie. Pierwsza tona już jest. Także kurczę, powiem wam, że dwa razy dookoła nie przejadę. Co mnie bardzo cieszy, bo naprawdę plon jest super. Myślę, że dobra, przejedziemy sobie do pełnego zbiornika, będzie pełen zbiornik, to wezmę wtedy, przejadę sobie case'em, będziemy dopiero sypać, ale w tej chwili już mamy 60%, także no nie mało. Półtorej tony, 1600 już jest, zaraz 1700 będzie. Także powiem wam, ja jestem w szoku. Ja jestem naprawdę w szoku, że to aż tak dobrze sypie.
No ale cóż, nie ma co ukrywać, że ta działka nie jest najgorsza. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. No praktycznie wszystko na zielono, także dobrze jest. Zobaczymy, jak te nasze pozostałe działki tutaj będą plonowały. No ale na chwilę obecną muszę wam powiedzieć, że plon jest naprawdę świetny. Już połowa tego, co sobie założyłem, praktycznie jest zebrana. Także ja myślę, że dzisiaj taką jedną przyczepę Metaltecha nakosimy. To tam na spokojnie starczy mi na cały lipiec. I też co do silosów. Miałem tam oczywiście kupić jeszcze jeden silos, ale nie kupuję. Nie kupuję, myślę, że ta pszenica, którą będę miał, to mi się na spokojnie zmieści do garażu. Trudno, maszyny będą stały na dworze. Header od bizona też gdzieś tam sobie na dworzu postawimy. Czasami trzeba po prostu tak zrobić, bo się nie ma wyjścia. Także header od bizona będzie sobie stał na dworze. Pod wiatę wolę schować właśnie te moje maszyny. I właśnie pszenica będzie w garażu razem właśnie z rzepakiem. Ale zobaczymy. Może jeszcze na dniach jakoś uda mi się jakiś tam silos dokupić. Kto wie. No wiecie, że to jeszcze różnie bywa. Z tymi nowymi nabytkami u mnie. Szczególnie u mnie. Dobra, lecimy. Wszystko podczepione, tylko sobie plandekę od razu zdejmiemy. I jedziemy. Pierwsze 2,5 tony zebrane. Myślę, że tutaj 7,5 jak najbardziej plon realny. Jak będzie 8,5, to będzie wspaniale. A jak mi się to nie zmieści na przyczepę, to normalnie marzenie. Ale już nie będę aż taki tutaj hop do przodu i takim marzycielem. Jak będzie 7,5 tony, to będzie naprawdę dobrze. Te trzy zbiorniki bizona, jak dzisiaj zbierzemy, to będzie naprawdę, ale to naprawdę super. Zresztą jak na rozpoczęcie żniw, to naprawdę będzie dobrze. Dobra, wysypywanie działczy. Super było. Zamkniemy sobie drzwi. I jedziemy zaraz dalej kosić. Właśnie, maszyny używane sobie sprawdźmy. Fajny rozrzutnik Berdala, ale na chwilę obecną myślę, że muszę myśleć nad rozsiewaczem, ale zawieszanym, nie ciąganym. Do wapna tak na spokojnie ten mój rozsiewacz mi wystarczy tutaj. Także tutaj na pewno nic w tej chwili nie będę zakupował. Zresztą powiem Wam tak, nie chcę nawet nic kupować w tej chwili, bo stoję przed zakupem czegoś fajnego Wam powiem, ale o tym właśnie wspomnę kiedy indziej. A też kolejna sprawa, że tutaj są Teraz u nas przetargi niebawem ogłaszane po zbiorach, więc pewnie gdzieś tam na wiosnę może jakaś nowa działka mi wpaść. Oczywiście dokumenty złożymy, a co z tego wyjdzie, to się okaże. No i te nasze nowe nabytki, tak, też teraz będą nas czekały. No i tam pójdzie około 220-250 tysięcy. No to w tej chwili około 100 tysięcy muszę tego kredytu wziąć. Ale to na spokojnie sobie, myślę, ogarniemy bez większego problemu. Będzie dobrze. Jakoś tam przeżyjemy, połączymy koniec z końcem i finansowo nie powinno być źle. Zresztą te nasze kury w tej chwili no, dały nam naprawdę spory zarobek. Praktycznie trochę stycznia, przede wszystkim luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec teraz. A zrobiliśmy 100, prawie 20 tysięcy złotych na tych moich kurach. Ja chyba nawet już teraz nie pamiętam, czy ja w styczniu nie sprzedawałem jeszcze jajek w dobrej cenie. Więc tak ogólnie, no to muszę Wam powiedzieć, że wygląda to wszystko całkiem fajnie finansowo z tymi kurami i myślę, że gdzieś tam w przyszłości trzeba będzie pomyśleć nad tym, ażeby właśnie zakupić sobie w przyszłości, wybudować w przyszłości jeszcze jeden kurnik. Ale nie wiem, czy też już by nie był to kurnik jakiś tam większy. To jeszcze wszystko się okaże. Na chwilę obecną bądźmy realistami, kupmy te trzy maszyny, cztery w sumie, które są nam na chwilę obecną potrzebne, a nad kolejnymi to już, że tak powiem, się pomyśli. W tym roku tak sobie myślę, gdzie ja ten rzepak będę siał. Myślę, że na działkach, na których rzepaku dawno nie było, to będą to działki po jęczmieniu. Ta duża działka cała to będzie rzepak w przyszłym sezonie. To też właśnie tam będę musiał powywozić tutaj mój pomiot od tych kur, także też będzie trochę zabawy. Myślę, że kilka przyczep wywieziemy. Tam chyba ze 3 przyczepy by były. Mam taką nadzieję, może trochę więcej tego obornika. Będę woził tam, bo nie chcę wozić tego z gospodarstwa, bo to raz, że będę brudził drogę, a kolejna sprawa, że czas dowozu i tak dalej, a nawet dawno mi nie było takiej akcji transportu obornika, także możemy sobie coś takiego zrobić. Zresztą zobaczymy, może w tym roku tego pomiotu będzie znacznie więcej. To też myślę, że warto by było sobie coś takiego tutaj podziałać.
Nie no, powiem wam, że jest naprawdę świetnie. Kurczę, kolejne 2,5 tony będziemy mieli i myślę, że te 2,5 tony jeszcze jedne są jak najbardziej realne. Może tam plus minus 500 kilo. Także jest naprawdę super, super dzisiaj. Fajne, naprawdę fajne będzie to rozpoczęcie tych żniw. O, tu już mamy pełen zbiornik zaraz, to nawet nie kończę tego koszenia, tylko podjedziemy sobie pod tą przyczepę. Wysypiemy to, co tutaj mamy i tą talerzóweczkę. O, kosiarka wpadła, ale pokażę wam tą talerzóweczkę. Ten agromasz, muszę wam powiedzieć, z tym naszym nowym ciągnikiem będzie fajnie wyglądał. 5 metrów, metr mniej, ale myślę, że i tak nie będzie źle, bo tu głównie chodzi o te moje góry, które tutaj mam. Bo ten ciągnik, który ma 175 koni, czy tam równe 180, on sobie z nią nie da rady. To już wam mówię. On sobie z nią nie da rady. I dlatego też tutaj uznałem, że będę musiał po prostu zakupić na razie talerzówkę piątkę, a w przyszłości zakupimy sobie jeszcze inną talerzówkę. Troszkę taką już większą wtedy szóstkę, a na sam koniec może jakąś ósemkę, dwunastkę, w przyszłości coś tam się wykombinuje. Też co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, że na serii Kaszubska Gospodarka też się pojawi fajna talerzówka, ale będzie to ciągana z modyfikacji, bo właśnie tego oryginalnego Kukerlinga chcę sobie tutaj użyć jeszcze na tą serię, tylko że po prostu za te 2-3 sezony. Szczególnie, że jak mi dojdzie pól, to taka większa talerzówka będzie tutaj fajnie, myślę, pasowała, a pług dłutowy mimo wszystko wymienię wtedy na jeszcze większy pług dłutowy, czyli będzie już ten duży traktor u mnie. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu nam zostały jeszcze jakieś dwa przejazdy, czyli 1,5 tony mniej więcej będziemy mieli zebrane. Chyba że gdzieś tam jeszcze jakiś jeden przejazd się trafi, taki ślepy, albo lepszy plon, no to jest jeszcze szansa, że nie będzie 1,5 tony, a będą dwie. Aczkolwiek tutaj bardzo blisko jesteśmy właśnie tego wyniku 2 ton. Także <clears throat> naprawdę świetny dzień. To mnie bardzo cieszy. Tak jeszcze sobie sprawdzę, jak to czasowo wygląda. Kurde, czasowo muszę wam powiedzieć, że chyba jeszcze tutaj sobie wapno rozsieję dzisiaj, bo mamy taką chwilę wolną. Kombajn, powiem wam, że aż mnie cieszy, że wszystko jest tutaj sprawne, wszystko działa. No jednak maszyna przygotowana była do tych żniw, więc tutaj nawet nie ma co się w nim zepsuć. No bo nie ma szans. Wszystko przejrzeliśmy. Naprawdę coś by musiało się wykruszyć poważniejszego, ale na chwilę obecną no, bizon sobie świetnie radzi i oby tak sobie radził dalej, bo jest to naprawdę świetny kombajn. I póki co sobie naprawdę na tym naszym areale daje radę, no aczkolwiek jeżeli by nam doszło trochę tej ziemi więcej, no to mogą być z nim małe problemy. No ale to wiecie, jak to z każdą maszyną.
Wszystko ma, że tak powiem, swój areał, na którym powinno pracować. No bizony niby tam w PGR-ach robiły po 100 parę hektarów każdego roku. No ale to wiecie, jak to jest. Za PGR-u to i inne plony były i inna praca. A teraz plony większe, ale też bardziej się o to wszystko dba. No niestety. Tony nam brakuje do tego plonu 7,5 tony z tej działki, ale myślę, że teraz mamy 5, 6,5 tony zebrane. Też nie jest to jakiś tam najgorszy plon. Myślę, że jest to taki plon książkowy, nawet dobry. Myślę, że naprawdę fajnie to nam wyszło. Także pojedziemy to zaraz skarmić u kur. Ja sobie przy okazji rurę złożę. Jak już jest pusto w zbiorniku. A drzwi może już nie będą otwarte. Jeszcze szybę sobie otworzymy, bo jednak jest trochę gorąco. No i ruszamy. Na gospodarkę bizona trzeba odstawić. I zaraz case'a sobie podczepimy pod rozsiewacz. <clears throat> Przyjadę tutaj z rozsiewaczem i rozsiejemy sobie wapno na tym polu. A też będę musiał zrobić świeże próby glebowe na tym polu. Udało mi się jeszcze te próby zrobić przed akurat żniwami, dlatego też w sumie z racji tego to pole wykupiłem. Dlatego też już tam mogę sobie dzisiaj powapnować. Jeszcze tylko pytanko, gdzie ja tego bizona postawię. Dobra, już wiem, gdzie nim sobie wjadę. Tam, gdzie byłem. To jest najlepsze z wejść, żeby go tutaj wstawić, gdzie on stał. No i co? Szybka akcja. Chwila, moment i po robocie. Jeszcze muszę go, widzę, zatankować przed kolejnym etapem żniw, ale to tam na spokojnie się ogarniemy z tym wszystkim i myślę, że sobie jakoś tam poradzimy. Dobra, pozamykamy sobie wszystko. Furmankę zgasimy, tylko drzwi jeszcze zamknę. No i jedziemy do tego case'a naszego. No, powiem wam tak, jestem mimo wszystko zadowolony. Te 6,5 tony to mi starczy na długo, długo, długo. Na spokojnie do połowy lipca moje kury się z tego wyżywią. Także tutaj mogę się cieszyć, że to pole kupiłem, bo w tej chwili nie będę musiał kupować kolejnych ton karmy. W tej chwili, tak jak policzyłem, to około 20 ton mi zbrakło paszy, więc dużo i niedużo. Myślę, że w tym sezonie sobie z tym jakoś inaczej poradzę, bo jednak te kury będę sprzedawał, bo wam powiem, że ten zarobek ze sprzedaży tych kur jest dość duży.
Mimo wszystko. Dlatego uważam, że warto je sprzedawać, jeżeli są stare. No bo jednak powiem Wam tak. Zmniejszając liczebność tego miotu tutaj, no jednak też zmniejszamy pobór paszy. Zmniejszając pobór paszy w tym naszym kurniku, zmniejszamy zapotrzebowanie na paszę. Co za tym idzie, nie musimy kupować paszy, czyli oszczędzamy pieniądze. Tadam! Prosta kalkulacja i to jest bardzo, uważam, opłacalne. Dobra, sypniemy tym naszym kurom to wszystko. Zaraz sobie odczepię tą przyczepę, podczepię rozsiewacz. No i będziemy sobie dalej działali. Tutaj ten wózek mi trochę przeszkadza, ale to myślę, że nie będzie problemu. Kurde, gorzej, że tam z tyłu rozsiewacz stoi. No dobra. Trudno, coś trzeba będzie pokombinować. Na razie odczepmy sobie przyczepę i zobaczmy, jak to czasowo wygląda. W sumie czasowo jest tak, że ten odcinek nie jest aż tak całkiem zły, ale jak już mógłbym dzisiaj sobie podziałać z rozsiewaniem tego wapna chociaż na tej jednej działce, to sobie podziałamy. Od razu sobie drzwi otworzę, bo będę tutaj co chwila wsiadał i wysiadał. I tak header teraz nie będzie stał pod wiatą. To sobie mogę opryskiwacz przestawić gdzie indziej. Ogólnie mógłbym go nawet tutaj postawić, ale z racji tego, że no na 99,9% kupię ten trzeci silos jeszcze, być może, no to wolałbym go tam nie stawiać. A, czekaj, to o, tak ma być. Dobra, mniej więcej to wszystko pasuje. Jeszcze tylko rozsiewacz sobie podczepimy. Wózek tam raczej mi nie będzie przeszkadzał, jakoś to sobie wszystko poodczepiam, tak żeby to miało ręce i nogi. No powiem Wam, dzisiaj akcja była totalnie nieplanowana, a jednak się udała. Także uważam, że nawet fajnie wyszło, że jeszcze będzie wapnowanie od razu tych moich działek. Dobra, w sumie to tak. Z wózkiem sobie cofniemy jeszcze. Maksymalnie ile tylko się da, bo tutaj brakuje z pół metra. O, coś takiego sobie zrobimy, bo mi tutaj właśnie brakowało pół metra, żeby na spokojnie się tak elegancko zmieścić pod te widły. I tam mam takiego jednego big baga pustego, to akurat go, czy pustego, trochę zużytego, to akurat go sobie weźmiemy, wysypiemy w tej chwili. Dobra, podjedźmy.
I super, on jest nasz, tylko że coś tak czuję, że to jest tylko 500, niespełna 500 kilo. To i tak jeszcze jednego big baga będę musiał sobie wziąć. Dobra. Podjedźmy, wysypmy. Super, no to jeszcze jednego sobie chwycimy. I będzie elegancko. Kurde, co to się dzieje? O, jest super. No, teraz dopiero spadł. Jeszcze mówię, wysypiemy dzisiaj to wapno, wysiejemy, póki jest możliwość i póki jest na to czas, bo potem powiem wam, że nadejdzie sezon, to ja nie będę łączył końca z końcem. A teraz póki jest możliwość, no to sobie podziałamy jeszcze z tym wapnowaniem. Dobra. I jedziemy sobie rozsiewać to wapno. Trochę mało paliwa mamy, ale to jeszcze na samo wapnowanie nam wystarczy. 24 metry w rozsiewaczu ustawione, także jest good good. No i działamy. No i powiem wam naprawdę fajnie. Fajnie wyszło, tak jak teraz, że sobie jeszcze właśnie to wapno rozsiejemy. Zawsze mówię, trochę będziemy do przodu z tą pracą, chociaż teraz powiem wam, nie wiem, czy mi tego wapna nie zbraknie tutaj. Bo tak patrzę, że idzie go dość dużo, ale też z drugiej strony to są tylko dwa przejazdy rozsiewaczem tutaj mniej więcej na tej działeczce, więc może akurat być tak na styk, aczkolwiek też nie musi być na styk. No, widzę, że nam zbraknie, dosłownie parę kilo nam zbraknie tego wapna, z 200-300, no ale już co zrobić. Bywa i tak. No trudno, przyjedziemy tutaj zaraz jeszcze drugi raz z kolejnym rozsiewaczem. Tam 200-300 kilo to tyle sobie po prostu dosypię z kolejnego Big Baga. No i tyle. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Dokończę sobie tę pracę już poza odcinkiem. Wbijajcie Wy na moje pozostałe odcinki. Pod tym odcinkiem oczywiście standardowa łapka w górę, komentarz i subskrypcja. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć.